Obczajcie, co tu się dzieje. Fajerwerki, jachty, impreza. Nie idzie tego ogarnąć bez browara. Tak się robi pranie, kochani, na Gibraltarze. Musimy wszystkie ciuchy nasze zapocone przeprać, potem sami się wykąpać i będziemy szukać jakiegoś hosta, który nas przenocuje dzisiaj. Będziemy chcieli na takim portalu się zarejestrować, Find the Crew. To jest strona, na której kapitan szuka załogi, a tacy jak my szukają kapitana, który nas zabierze. Spaliśmy dzisiaj gdzieś na dachu jakiegoś wieżowca, ale go tu nie widać. A to jest ta góra słynna, na której napijemy się dzisiaj piwka z małpami. Możesz pokazać, Olek, jak to jest. Zrobiliśmy sobie pranie, możecie zobaczyć tutaj Olka, pranie, ciuchy wyprane. Moje pranie, ciuchy wyprane. Co się stało, Olek?
Okazało się, że woda jest słona. I trzeba wszystko jeszcze raz prać. Ja.
<laughs> Nawet, nawet <laughs> ja wyprałem totalnie wszystko, że nawet nie mam w czym chodzić. Zostały mi jedyne spodenki, nawet nie mam gaci, w jakich mógłbym cokolwiek zrobić, a wszystko jest wyprane w słonej wodzie. Co teraz?
Ja pierdolę.
A patrzyli ludzie jakoś tak dziwnie, że my pierzemy ciuchy w słonej wodzie. To tak jakbyś wrzucił ciuchy do morza i poprał wszystko. Właśnie piszemy naszą pierwszą C V-kę. Wcześniejsze C V-ki wyglądają tak. A nasza na razie wygląda tak, ale zaraz ją upiększymy. Ostatnie poprawki i myślę, że wieczorem znajdziemy już jakąś łódź.
Tak wygląda od dzisiaj nasze życie na Gibraltarze, czyli siedzimy sobie na marinie.
Codzienna prasa gibraltarska.
Codzienna prasa, Olek tutaj czyta <laughs> najnowsze wiadomości.
Taki, taki brukowiec, że polecam. Fakt przyduchowy.
No i pijemy sobie piwko, łapiemy kontakty <laughs> z kapitanami i będziemy pytać, dopijemy piwko i zaraz będziemy pytać, czy ktoś nie potrzebuje jakiejś pomocy na łodzi. Mamy dwie prawe ręce na łeb. Napisaliśmy w C V C o swoich zaletach. Nie mieliśmy jak zdjęcia dołączyć, to po prostu narysowałem siebie, narysowałem Olka, żeby mniej więcej mieli pojęcie, jak wyglądamy. No i co? I dzień tak, dzień za dniem, dzień za dniem będzie upływał, aż w końcu jakiś
Pijak.
człowiek zobaczy, że jest dwóch takich zajebistych załogantów do wzięcia, no i myślę, że będą się o nas bili.
Harpagan. No. Będzie sztorm na, na, na tej zatoce, żeby nas zabrać.
Będą się o nas bili.
Ale na razie odpoczywamy. To jest najważniejsze.
Dzisiaj weekend. Trzeba ciapnąć <laughs> coś mocniejszego, ale alkohol drogi, papierosy tanie, jedzenie tanie, ciuchy tanie, a najgorsze, że alkohol drogi.
No. Także nie. To nie jest kraj dla Polaków zupełnie.
Poszliśmy dzisiaj do supermarketu z tymi tobołami i pierwsze co, to się sprzedawca nas zapytał, czy jesteśmy z Rumunii. <laughs> Nie ukrywam, że trochę nas to obraziło i ostatni raz robiliśmy zakupy w tym markecie.
Obraził nas.
Nie.
Okay?
Właśnie zaczynamy naszą małą imprezkę. To jest Leonardo. Leonardo jest Włochem, którego poznaliśmy w McDonaldzie wczoraj. Dzisiaj zabraliśmy go na polską wódkę. Mamy tutaj litr Sobieskiego. Był w tej samej cenie co Finlandia, ale chcieliśmy pokazać, jak smakuje polska wódka. Is good?
Yes, not that strong.
<laughs> No i tak sobie chillujemy na plaży. Później zabierzemy naszego kolegę z Włoch do, do naszego...
From my point of view, I hate vodka. I just hate it, but I love beer.
Olek właśnie mówi, że on nie lubi wódki, także nie wiem, co się dzieje z nim. Zabierzemy go do naszego apartamentu pod y, dachem, dachem tego apartamentowca, w którym śpimy.
Nie. Uh, if you want to wash up your mouth, vodka.
Ja kończę relację, bo zaraz jest moja kolejka.
Spanie na Gibraltarze wygląda tak. To jest nasz apartament, w którym dzisiaj gościliśmy Włocha, którego poznaliśmy w McDonaldzie. Też podróżuje, też próbuje znaleźć łódź. On już się zmył, my jeszcze sobie leżymy. Wczoraj pół litra z Oleczkiem zrobiliśmy, także... Piąteczek się uda. Żyją, które kiedyś było tak, że ta skała na Gibraltarze, tak podobno było, ja nie wiem, nie czytałem tego, że była jedną skałą razem z skałą, która jest po drugiej stronie w Afryce. I część małp, jak ta skała się rozłączyła, część małp została tutaj i żyje sobie na Gibraltarze, na tej, na tej górze. Idziemy na samą górę, tylko podobno trzeba bardzo uważać, zaraz chowamy kamerę, bo te małpy wszystko potrafią kraść, a nawet gryźć. Olek, a ty z plecakiem rozpiętym, a tam nasze ostatnie resztki jedzenia. Ech. I tak to wygląda, sobie takim czymś spacerujemy. Jest masakrycznie gorąco i ledwo dajemy radę, ale... Okej, sprawa wygląda tak, że dzisiaj Leonardo zarobił pierwsze swoje pieniądze. Na, dostał pierwszą wypłatę na Gibraltarze, zaprosił nas na piwko i tradycyjne hiszpańskie jedzonko, także
Na ten kon cebol. Tortilla
Patata con cebolla.
Na pewno jest zajebiste.
Si, si.
Siedzimy sobie w barze. Tutaj jest plaża, plaża, morze.
Frygański bar.
A musimy się wyrobić do godziny dwudziestej drugiej, bo tam zamykają supermarket. I tam dzisiaj będziemy szli na darmowe jedzonko, które w supermarkecie wyrzucają do tych specjalnych kontenerów. I ostatnio, o, mamy takie ciasteczka. Wczoraj wyciągnęliśmy bardzo dobre ciasteczka. A dzisiaj zobaczymy. Było dużo bananów niesprzedanych, także na pewno, na pewno wyciągniemy ze śmietnika banany jakieś. I mamy nadzieję, że jakaś paczka San Migueli też się dzisiaj trafi. Także
Dzisiaj to jest, to jest nasza kuchnia pełna niespodzianek.
dokładnie.
Nie wiadomo co dzisiaj, co przyniesie los.
<laughs> Olek, cały karton mleka.
Full carton of milk?
Yeah.
What?
Of milk.
Oh fuck, it's ours. We go, we go to this with Lazarek hotel, uh, house. <laughs> Schweppes, give me Schweppes. Oh, it's destroyed. Oh, yogurt.
Ale zostaw go, czemu go wyrzucasz?
Pay attention with these guys.
No, I'm not.
Yeah, it's out of the way.
What's that?
I don't know. World Cafe, beef moussaka.
thirty percent discount. What is this?
Take it.
Greek inspired moussaka. I don't know. <laughs> Take it.
It looks delicious.
Cafe. It was World Cafe.
Should we try one? Six student I was yesterday.
It's still good.
Maybe a bit of smell. We have two.
Milk, beef, potato, aubergine. Oh, it's moussaka. It's very good, guys. It's a Greek. Yeah, I know it. You should try it, guys. I can.
No, these sandwiches were just yesterday.
No.
Just like, I don't want to eat it.
Look, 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 look. Yogurt.
Yogurt.
Oh my.
Oh, fuck.
Yeah, pay attention. Pay attention with the yogurt, guys.
Yeah.
Maybe they will stay like one day in the sun, yeah?
No, it's not about it. Yeah.
Wow. Nuggets.
Take it, take it.
Fuck.
Guys, look.
Właśnie jesteśmy na friganizmie. Mamy już
Dobra, patrz, trzy jogurty.
nuggety, jogurty, jednego Schweppesa.
No cały worek można wziąć.
Wszystko tu jest. Wszystko tu jest, ale jeszcze szukamy bananów. Bo banany to jest dzisiaj gwóźdź programu.
Właśnie idziemy z Olusiem zobaczyć pomnik, który postawili tutaj, aby uczcić pamięć o katastrofie lotniczej, kiedy rozbił się nasz premier i generał Władysław Sikorski.
Możecie tutaj zobaczyć, jak to wygląda. Kiedyś ten pomnik był na mm, blisko płyty lotniska. Teraz został przeniesiony tutaj. Śmigła oryginalnie nie są od y, samolotu, którym leciał, ale tak to wygląda. Dalej jest lista osób, które zginęły w katastrofie lotniczej. Ale rzecz, która najbardziej irytuje człowieka, to jest to, że jest tam meczet z minaretami. Przesunę się kawałek dalej. Schowali go za górą, żeby nie było widać, gdzie te muzułmańskie ludzie się modlą. Ale patrzcie, jeszcze jest z minaretem. Jeszcze chcę coś powiedzieć Oluś.
Bardzo ważne jest jeszcze, że zamieszczono tutaj kilka słów prawdy na tablicy upamiętniającej, upamiętniającej wyczyny Rzeczypospolitej Polskiej. Możecie sobie zobaczyć.
Mamy przede wszystkim pakt Ribbentrop-Mołotow, został jasno nazwany czwartym rozbiorem Polski. Yy,
Armia Krajowa została dobrze opisana.
opisana. Tutaj mamy też, że Polska była pierwszym i najwierniejszym aliantem zwycięskiej koalicji od pierwszego września, walcząca niemal na wszystkich frontach drugiej wojny światowej za waszą i naszą wolność aż do ósmego maja czterdziestego piątego w Europie i drugiego września na Dalekim Wschodzie, pozostawiając groby swoich żołnierzy w czterdziestu trzech krajach świata. Także jest naprawdę, postarali się i zrobili to dobrze.
Tak, tu jest prawda napisana, a nie w niektórych gazetach mętnego nurtu, które tylko kłamią i opluwają Polaków.
Wyborczej.
Dowiedzieliśmy się, że jest zainteresowany nami pewien Brytyjczyk. Za kilka minut idziemy do niego, dowiedzieć się co i jak. Prawdopodobnie będzie chciał nas wziąć na pokład, płynąć z nami w stronę na Kanary. Musimy zrobić bardzo, bardzo, bardzo dobre wrażenie. Uśmiechać się cały czas. Udawać, że nie jesteśmy przeziębieni. No i Maciek musi udawać, że umie pływać.
No zgadnijcie, czy się udało, czy się nie udało.
Się... Mordy ucieszone.
Wraże... <laughs> Wrażenie zrobiliśmy takie, że nie musimy płacić ani za jedzenie, ani za paliwo.
Nic.
Totalnie za nic. Tylko sobie kupimy, za trzy godziny musimy ogarnąć browary,
Wypływamy za trzy godziny. Aviomarin i plecaki na pokład.
<laughs> Aviomarin i plecaki, bierzemy ciuchy, cała naprzód i ruszamy na Kanary.
Jedziemy na Gran Canaria Las Palmas.
Niestety na Karaiby nie weźmie nas.
Nie weźmie nas, bo to jest duży koszt.
Za duży koszt.
Ale za to na Kanary bierze nas totalnie out of charge. Nie bierze żadnej, nawet złotóweczki od nas nie weźmie. Jeszcze mało tego, dostaliśmy pięćdziesiąt euro od Polaczków, którzy zobaczyli nas, e, nasze, naszą C V-kę e, w koło baru tutaj.
Mało tego. Bardzo im się podobało i jak siedzieliśmy u naszych, e, u naszego kapitana, który nas weźmie, i u jego żony, to podszedł do nas ten Polak, mega w porządku gościu.
Bar.
Powiedział, że bardzo żałują, że nie mogą nam pomóc, ale dają nam pięćdziesiąt euro.
Żeby nam się udało wszystko. Także kartka dla nich też powędruje, dla takich sponsorów to od razu karteczka z pozdrowieniami.
Mega szczęśliwy dzień dzisiaj.
Yeah. Ale no chcielibyśmy się dzisiaj jeszcze wykończyć trochę, tak żeby wypić, ale no musimy trzy-, dzisiaj trzymać wachtę.
Nocną.
Dopłyniemy do Kanar, tam wtedy zrobimy sobie taką imprezę.
Podczas gdy spędzamy ostatni tydzień w Gibraltarze, swoją podróż rozpoczyna Maniek. Dociera do Gibraltaru cztery dni później. My w tym czasie łapiemy pierwszy jachtostop i wypływamy na Kanary.
Jest godzina siódma dziesięć dnia trzydziestego września dwa tysiące piętnastego roku. Wyruszam w podróż dookoła świata autostopem. Pozdrowienia, trzymajcie się.
Maniek, bazując na naszych cennych wskazówkach, szybko aklimatyzuje się w Gibraltarze. Szukanie jachtu na Kanary zajmuje mu trzy i pół tygodnia. W tym czasie poznaje Kasię, z którą postanawia wspólnie podróżować do Ameryki Południowej. Trafia również na łódź Roya, legendarnego kapitana alkoholika, który od siedmiu lat nie wypłynął, a od ośmiu miesięcy nie opuścił swojego pokoju na łajbie.
Chyba trochę się zgubiliśmy, bo... O Jezu, kaktus.
Baziak.
Czekaj, czekaj, czekaj. Bo żeśmy się...
Kuźwa, to nie jest droga, no co ty nie widzisz, to nie jest droga.
<laughs> Koniec.
Co za debil, osiu.
Poszliśmy parę metrów źle.
Parę metrów.
Nie mamy wody. A mamy... A! Kurde, jak to jest porobione. Tośmy poszli gdzieś w las i nie wiemy, jak wyjść teraz z góry.
Uczymy, uczymy się freganizmu od najlepszych.
<laughs> Zaraz się podławią tym. Pa, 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 jak walczą. <laughs> Aż lata, frytki latają. <laughs>
Jezu, ale w sumie kulturalnie jedzą mistrzi Hiszpanii. Nie rzucają się żart.
Nareszcie weekend.
Weekend, piątek.